RudolfWeigl urodził się w 1883 roku w austriackiej rodzinie. Po śmierci ojca matka wyszła za mąż za Polaka i od tego momentu Rudolf wychowywał się w polskiej kulturze i tradycji. Pod wpływem ojczyma zainteresował się naukami przyrodniczymi. Ukończył studia na tym kierunku na Uniwersytecie Lwowskim w 1907 roku, gdzie potem doktoryzował się i habilitował. W czasie I wojny światowej rozpoczął badania nad szczepionką na tyfus plamisty, który dziesiątkował żołnierzy na wojennym froncie. Pierwsze szczepionki wypróbowywał na sobie, co ciężko odchorował. Jego żmudne badania zakończyły się jednak sukcesem. Wynalazł pierwszą na świecie szczepionkę przeciwko durowi plamistemu. Tak asystent profesora Weigla mówił o pracach nad szczepionką. Zarazek duru plamistego rozwija się tylko we wnętrzu żywej komórki. Przenosicielem tego zarazka jest wesz odzieżowa. Weigl wykorzystał owada do hodowli zarazka. Ze szklanej rurki zwężonej na końcu do grubości włosa skonstruował przyrząd umożliwiający wstrzyknięcie do jelita wszy zawiesiny zarazka, który następnie intensywnie się rozmnaża w nabłonku żołądka gospodarza. Z zakażonych jelit, zmiażdżonych i odpowiednio oczyszczonych, robi się szczepionkę. W 1920 roku, już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, RudolfWeigl został profesorem Uniwersytetu we Lwowie. Do założonego przezeń Instytutu Badań nad Tyfusem Plamistym i Wirusami przyjeżdżali naukowcy ze świata. Rozgłos przyniosła mu akcja szczepień w katolickich misjach w Chinach, dzięki której uratowano tysiące ludzi. Otrzymał wtedy wiele międzynarodowych odznaczeń, a jego kandydaturę wystawiono do Nagrody Nobla. W 1939 roku, po wybuchu wojny, wrócił do ojczyzny z Abisynii, gdzie pomagał w opanowaniu epidemii tyfusu. W okresie okupacji sowieckiej Lwowa w latach 1939-41 profesor starał się dać zatrudnienie ludziom zagrożonym masową deportacją na Syberię i do Kazachstanu. Gdy w 1941 wkroczyli Niemcy, zamordowali 25 polskich profesorów z rodzinami, co było częścią planu zlikwidowania polskiej inteligencji, oraz zamknęli wszystkie szkoły i uczelnie. Nowy okupant nakazał profesorowi kontynuować badania nad szczepionką dla własnego wojska. Wówczas profesor zdecydowanie odrzucił lukratywną ofertę podpisania Volkslisty w zamian za wsparcie jego kandydatury do Nagrody Nobla. Prowadząc instytut na potrzeby armii niemieckiej, Weigl celowo zatrudniał do pracy osoby, które były najbardziej zagrożone represjami ze strony okupanta, szczególnie członków AK i Żydów. Dodatkowo tysiące ochotników dokarmiało wszy na swoim ciele w specjalnych malutkich urządzeniach, co nie szkodziło ich zdrowiu, a umożliwiało produkcję szczepionek na dużą skalę. Oficjalnie wszystkie trafiały na potrzeby armii niemieckiej. Jednak profesor z narażeniem życia w konspiracji przekazywał je partyzantom, ludności cywilnej i Żydom w gettach w całej okupowanej przez Niemców Polsce.
Dziś szacuje się, że Rudolf Weigl podczas swojej działalności uratował około 5000 przedstawicieli lwowskiego środowiska naukowego, w tym także żydowskich naukowców, zagrożonej wywozem do Niemiec młodzieży akademickiej i gimnazjalnej oraz bojowników ruchu oporu. To ponad 4 razy więcej niż uratował w swojej fabryce znany na całym świecie Oskar Schindler. W przeciwieństwie jednak do niemieckiego przedsiębiorcy, profesor Weigl jest postacią prawie zupełnie nieznaną zarówno w Polsce, jak i na świecie. Po wojnie kontynuował badania w Krakowie, a potem w Poznaniu. Zmarł w 1957 roku w Zakopanem. Nowe władze nie tylko nie doceniały profesora, ale udaremniły przyznanie mu Nagrody Nobla w 1948 roku, do której był zgłoszony przez Akademię Szwedzką. Fałszywie oczerniany o kolaborację z Niemcami, długo nie doczekał się uznania za swoje zasługi. W 2003 roku został pośmiertnie odznaczony przez Izraelski Instytut Yad Vashem medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Dzisiaj mało kto pamięta wybitnego naukowca, Polaka z wyboru, gorącego polskiego i lwowskiego patriotę, który z narażeniem własnego życia uratował tysiące osób w czasie okupacji, a którego odkrycie ocaliło wiele tysięcy istnień na całym świecie.